Witajcie. Witajcie, moi drodzy. Na sam początek łamiemy się do stacji leczniczej i zaczynamy kolejną podróż. Tym razem po zebraniu wszystkich składników będziemy próbowali stworzyć ten, tego łazarza, prawda? Nie przedłużając. Udało się. Leczyć się nie będziemy. Tak jak wspomniałem, mamy wszystkie składniki potrzebne do stworzenia tego łazarza, który umożliwi nam oczyszczenie powietrza, które zatruł niejaki Andrzej Ryan. Ale chodźmy, chodźmy zatem dalej. Słyszymy już kolejne śmiejące się nawet genofagi. No i mamy go tutaj. Rzucił w nas swoją bronią. A to co to jest? Stacja usprawniania broni. No i to się na pewno nam przyda, słuchajcie. Od razu ulepszę sobie karabin po raz drugi już. W zasadzie jest woda utleniona. Destylowana, przepraszam. I kamerka, którą, której może musimy się pozbyć jak najszybciej, bo wiemy, czym to grozi. A grozi to atakiem dronów, które już niejednokrotnie dały mi się we znaki. To nie. Słuchaj, kolego. O Jezu! Dobra. Udało się. Jak rozumiem, mamy iść wyżej i wyżej, by znaleźć tę tą stację rzemieślniczą, o której mówił Atlas, czy jak to się tam nazywało. Mamy tutaj jakieś chyba ukryte pomieszczenie. Oko fotografa, tonik bojowy. Każdy badacz fotograf chce mieć przewagę, a oko fotografa jest twoją. Gdy wszczepisz sobie ten bezcenny genetyczny tonik, zobaczysz wszystko okiem kamery. O, proszę bardzo. A więc możemy... Dobra, to jest... To jest... Nie ma to większego... Wydaje mi się... Szlak by trafił. Wygląda mi to na swego rodzaju pułapkę.
Skurwysynu. No już dwie apteczki poszły. W niepamięć, słuchajcie. Ale my zmierzamy na ratunek Arkadii, słuchajcie, bo jak wiemy, mamy za pomocą tego Łazarza wskrzesić świeże powietrze właśnie w Arkadii. Zerknijmy jeszcze tylko, co kryje się tutaj. Czy ja tutaj byłem? Zdaje się, że tak. No to oko fotografa. <clears throat> No.
Would you kindly get this thing crafted already? Air's only getting thinner down here.
Spokojnie, Atlasiku. Ja w ogóle nie mam zaufania do tej postaci. Słuchajcie, wziął się znikąd, zaczął mi pomagać. Ja rozumiem, że pomógł mi, gdy tylko tutaj trafiłem, prawda? To trzeba przyznać. Ale wpędził mnie w konflikt z Andrew Ryanem, Ryanem. A tak naprawdę ten Andrzej niczego złego mi nie zrobił. To jest też ciekawe, prawda? No chyba że ja jestem jakiś niekumaty i nie wiem, dlaczego miałbym mu miałbym czuć, żywić do niego jakąś, słuchajcie, urazę. Wiem, że jest dyktatorem i tak dalej. Władza deprawuje, ale to nie jest powód, żebym wchodził do jego świata i niszczył go. Z premedytacją na zlecenie jakiegoś tajemniczego Atlasa, którego nigdy na, tak na dobrą sprawę w życiu nawet nie widziałem. Ale jak to się rozwinie, zobaczymy, słuchajcie. Teraz muszę się, jak rozumiem, wrócić i szukać tego.
Honey, you did this to me! You!
A matko jedyna.
Say that to my face, you slimy bastard!
Nie ten. Nie ta moc. Okej, poszło. Ale przed sobą mamy kolejną. Mieliśmy w zasadzie. Dobra, tutaj byłem. Kręcę się. Kółeczko. Ja zejdę jeszcze raz tutaj i postaram się znaleźć tą drogę.
która zaprowadzi mnie do rozwiązania zagadki Łazarza. Ewentualnie sięgniemy po pomoc gry wytwórca. No chyba. A proszę bardzo. To tutaj miałem <laughs> stworzyć wektor Łazarza. A już bym to ominął i znowu kluczyłbym przez kolejne kilka minut. Mamy wektor.
From the sounds of that you invent, I'm guessing you're the proud papa of a brand new Lazarus Vector. Now drop the vector into a gadget called the Central Misting Control. Then we'll be cooking with gas.
Czyli musimy wrócić się do, do Arkadii, do tego ogrodu sztywnych, jak to kiedyś... O jest. Jak to kiedyś ująłem. Gdzie są te zwłoki? Zwłoki są cenne. No chyba raz rozpierzchły się. A jednak nie. Dobra, wyjdźmy stąd. A, proszę bardzo, Houdini. Houdini gdzieś tam stąpa. W ukryciu. A niech sobie, niech sobie chodzi. Jeśli nam nie zagraża, to nie widzę sensu, żeby dalej z nim... O, proszę bardzo. Z nim walczyć. Ale sam się prosił. Prosił się o śmierć. Prosiła w zasadzie. W tym przypadku. Niech to zgaśnie. Nie będziemy się pchać. To już ten etap pszczółek mamy za sobą. Tej amunicji mam zdecydowanie więcej. A teraz pójdziemy ratować florę Arkadii. Słuchajcie. W końcu, po dwóch odcinkach, w końcu nam się to uda. Jesteś nieszczęśliwy, jak rozumiem, bo nie masz przy sobie żadnych siostrzyczek i próbujesz wywołać je z ich miejsca bytowania.
A ja tym samym y, pozbyłem się właśnie amunicji. Zapiszmy sobie grę. Okej. Sięgnę po apteczkę. I wracamy do Arkadii, tak jest. No i jesteśmy na miejscu.
Don't fight the inevitable. You'll run out of oxygen soon, and then just go to sleep.
Jasnych! O matko jedyna. No i właśnie. Tego się nie spodziewałem. Ale na spokojnie. Zaraz sobie z nimi w jakiś sposób będę próbował poradzić. trzydzieści nabojów. Grunt, że jesteśmy w Arkadii. Andrew Ryan straszy nas, że zaraz skończy się tlen. Zapewniam się, zapewniam cię, że tak się nie stanie, kolego. Tu jest sprzymierzona z nami wieżyczka. Apteczka, proszę bardzo. Apteczka i słyszę już genofaga kolejnego na swojej drodze. Już myślałem, że to jakiś, że to jeden z nich. Ja zerknę tylko jeszcze, czy może czegoś tutaj... O, proszę bardzo. Houdini. Jak rozumiem, znaczy swoją obecność, ale coś tutaj mamy jeszcze. Roztwór chlorofilu. Dobrze. Tu jest tylko winko, ale podziękujemy. Idziemy, słuchajcie dalej. O, proszę bardzo. Bardzo ładnie. Nawet, że mi to wyszło. Że tak sam się pochwalę. I kolejny. Tym razem już zwykły chyba. Genofag. Ja chyba nawet jeszcze nie, nie, nie zrobiłem zdjęcia żadnemu z Houdinich, co w mojej ocenie jest niemałym błędem. Postaram się zrobić to zdjęcie.
Przy najbliższej nadarzającej się okazji. Słuchajcie. I jesteśmy z powrotem w laboratorium. Szukamy teraz jakiegoś rozpylacza powietrza, tlenu. Strzałka wskazuje nam to oto pomieszczenie. Ja tylko zerknę, czy aby może coś nowego pojawiło się w tej części. O, już myślałem, ale chyba nie. Sześć nabojów. To niedużo. To bardzo, słuchajcie, niedużo. Laboratorium badawcze profesor Holden Langford. Może warto byłoby zapisać jeszcze raz? Tak też zrobię i zerknę tylko, gdzie mam największe, największą ilość amunicji. To na pewno nie jest to strzelba, słuchajcie. Granat odłamkowy. Mina zbliżeniowa to jest broń, która na pewno w bezpośrednim starciu mi się nie przyda, nie sprawdzi. No, no i nic, będziemy palić. Będziemy palić wrogów. Przynajmniej będę się starał to zrobić.
Too introverted for anyone to notice.
O kurwa, a nie myślałem, że ona wstała. Myślałem, że pani Langeford odzyskała życie. Już? Mam nadzieję. Jest zastrzyk Ewy, to zawsze cieszy. Oj, mamy, proszę bardzo. O to właśnie chodziło, ja tylko jeszcze tak szybkim krokiem zerknę. Skorzystam z apteczki. Z tym, że nie, niekoniecznie. Użyj wektora Łazarza.
Ah, listen to that damn thing gurgle and crack. How long is it gonna take?
No nie mam pojęcia. Pierwszy raz to robię.
It seems Julie's death didn't provide a clear enough lesson to you. Perhaps this will suffice.
Ryan's got your number. No doubt he'll be sending company. Best to head back to the lab entrance and seal her up. Might be the only way to keep the splicers out.
Mhm. Andrzej. Andrzejowi puściły nerwy. O jest, sorry, kurwa.
Nie dość, że teraz będę musiał walczyć z tatuśkiem. To jeszcze z hordą genofagów.
What are you waiting for, Boyle? Ryan's lads are on their way. Get the lab sealed.
Staram się. Możesz mi wierzyć. Kur, Warszawa nie hoduje, a ja ginę z ręki rozwścieczonego tatuśka. Już? Zgoda między nami? Mam nadzieję.
Oh, Christ! Here they come!
O, proszę bardzo. Nieźle. Nie widziałem, że to ma jakieś znaczenie, czas, w jakim uda mi się, bądź nie, wykonać te zadanie. Proszę bardzo. Ale może uda mi się jakimś cudem zwalczyć te hordy.
For Christ's sake, how long is that damn vector gonna take to cook?
Nie mam pojęcia, człowieku, bo pierwszy raz to robię, jak to już wspomniałem. Ale wolałbym, żeby to stało się nieco szybciej. Proszę bardzo. No i właśnie. Chyba podpadli tatuśkowi. No, nieźle. Zewsząd genofagi i moja śmierć. No ale nic, nie mamy wyjścia, musimy, musimy się jakoś bronić, słuchajcie.
Sorry?
Musimy się bronić w czasie, gdy Wektor Łazarza łaskawie zrobi to, do czego został powołany. Oddajcie wszystko, co macie. Szlag by trafił. Oni naprawdę są widać wszędzie. Ja nie wiem, czy mogę nadal zamknąć te drzwi. Czy to już jest niemożliwe? Chyba niestety, ale będę musiał mierzyć się z nimi do momentu, aż Wektor Łazarza nie oczyści powietrza. No jakby tak. No właśnie. Szlag by trafił.
Keep your hand on the throttle. Ryan's skin jobs aren't the type to get complacent.
Nie pocieszasz mnie, kolego. Jak mam być szczery. Sam siebie pozbawiam życia. Tu jest woda, która pomoże mi w zneutralizowaniu napastników. Nawet się stąd nie zamierzam ruszać. Choć fajnie by byłoby po prostu trafić. Ale niestety. Ale niestety. Porażka na całej linii.
What was that? Is the vector ready? What are you waiting for? Hit the damn...
Który przełącznik, człowieku? Ja tu mam zwłoki do ograbienia. Przy okazji.
Było tych zwłok kilka tutaj, ale kolejni wrogowie nadciągają, więc nawet chyba zrezygnuję z ich przeszukiwania. Gdyby ten tatusiek mi pomógł, byłoby miło. Nie powiem, nie powiem, że nie. Na razie nikt, nikt mnie nie goni. Przynajmniej taką mam nadzieję. Jest. Jesteśmy w tym laboratorium. To chyba tutaj, tak? Tutaj, słuchajcie. I osiągnęliśmy w końcu ten cel.
Done, lad.
Dobra robota.
Breath and enjoy it. Then head over to Rolling Hills and get the bathysphere. Next stop is Ryan's house.
No proszę bardzo.
Good.
A więc staniemy oko w oko z Ryanem, jak rozumiem, tak? No ale przed tym, jak się domyślam, czeka nas nierówna, nierówna walka. Ale to, słuchajcie, to się okaże. Miałem co prawda robić zdjęcia. O Jezus, słodki, znowu.
I sent you a wee package through the pneumo. Not much, but every little bit counts.
Cieszy mnie to niezmiernie. Ale przed tym muszę rozprawić się z...
Where did you go?
Chciałbym cię zapytać o to samo.
Come out now, you ghastly person.
Kurwa. Jeszcze ten.
Where did you go?
Dobra, zajrzyjmy do tej pneumy. Niestety. To chyba nie ta. Niemalże. No to dwóch na jednego. Kochani. Okej. Z nimi się udało, ale przed nami jeszcze niestety Houdini, słuchajcie, któremu spróbuję... O proszę, to jest ta pneuma, okej.
Któremu spróbuję zrobić jeszcze zdjęcie, prawda? Dlaczego by? Dlaczegoż by nie? Już? Znikłaś? Dziwnym trafem? A co wy na to? Proszę bardzo. Okej, czyli im również mogę robić zdjęcia wszystkim, których tutaj, wszystkim wrogom, których tutaj spotkam, mogę robić zdjęcia, co podniesie mój poziom, poziom mojego rozwoju. Bardzo mnie to cieszy. Nie cieszy mnie jednak fakt, że nie wiem, gdzie jest ta pani. Pani Genofag, Genofag, Genofag Houdini. Ale z pewnością, z pewnością będzie mi dane dowiedzieć się tego w przyszłym, słuchajcie, odcinku, no chyba że nie żyje. Ale na pewno nie jednego już jeszcze na swojej drodze. Na swojej drodze znajdziemy. Drzewka ożyły, czyste powietrze i koniec tego odcinka na przedpolu metra, do którego mieliśmy już dawno temu wejść, jak pamiętacie. Słuchajcie, zerknę tylko jeszcze, czy coś nie czai się w zakamarkach. Jeśli tak, to, to po to sięgnę moją teleportacją. Tele, tele, coś tam. Mniejsza o to. A jeśli nie, i na to właśnie wygląda, to zakończę ten odcinek właśnie w tym miejscu. Okej, słuchajcie. Kierujemy się w stronę metra. Kierujemy się w stronę Andrzeja. Jeszcze tak sobie, może już poza nagraniem s-, s-, postaram się doładować apteczek. O ile będzie mnie, będzie mnie na to stać. Jeśli nie, to, to trudno. Ja się z wami będę żegnał. Trzymajcie się. Do następnego i cześć.